Ruszamy na kolejną plażę, na kolejny punkt widokowy.
Punkt widokowy, jakieś jedzonko, coś do picia. A później idziemy na sam koniec tego paluszka środkowego. W prawo sobie. W którym będzie widoczny prawdopodobnie dwie części morza oddzielone wąskim przesmykiem. Więc mam nadzieję, że będzie tam pięknie, z dobrymi widokami. Mm, niestety musimy dać motorki do dziewiątej, ale może już zacznie się jakiś powoli zachód słońca, żeby go złapać jeszcze. Około godziny siódmej, siódmej trzydzieści.
I na, i na to gorąco liczę.
Tak.
Jak?
Że to jest piękne jechanie pięćdziesiątką. Ja czuję w paluszkach, że mi tak mm, wymasowało wszystko. Ale mój dawał więcej rady. Jednak te dziesięć kilo różnicy wagi. Łukasz też niestety zwalniał sobie sam, bo musiał sobie kamerkę włączyć i już utracił prędkość.
Zobacz, jakie widoki mamy. Obłęd.
Zadowolona z miejsca jestem, wybrałam dobrze.
To tam w dole gdzieś jest Sarti.
Tak. Albo i nie. Nie, bo widzimy lepiej, a nie widzimy lepiej, a to dobra.
Tak, zobacz. No i za tym budynkiem taka długa prosta jest. To, to jest chyba Sarti.
O, pięknie, patrz, obrazkami mamy. My jesteśmy gdzieś tutaj już. W tych okolicach.
Tak.
A jedziemy tu. A ruszyliśmy z Sarti.
Tak. I te Sarti.
Tutaj tymi serpentynami jechaliśmy i jesteśmy na tym zakręcie dokładnie. A, patrz, ta się nazywa Cassandra. Ta się nazywa Tona. A to jest Athos.
Sithonia, okej.
To są damskie, a to jest jedna męska, dlatego tu tylko są można mężczyźni wjeżdżać. I to jest całe Chalkidiki. Tu są saloniki z tą wieżą.
Bo to, co przynieśli nam pierwszego dnia, to była jakaś katastrofa.
Tak. A,
Niby Grecja, spodziewalibyśmy się, że tu na pasie nadbrzeża wszystko mają spoko.
a tam chyba szef kuchni był narąbany jeszcze, albo nie był Grekiem. Był twarz, a to jest przepięknie. Mięciutkie, delikatnie, a z chrupem są skórką. Mhm. Pogryź przystawki, żeby się do żołądka nie przysały. Mm.
A za nami bunkrów nie ma.
Są.
Pani motocyklistka. Łukaszku, kierunek nie wyłączyłeś. Jak właściciel na filmie zobaczy, gdzie myśmy nimi przyjechali, to powie: przepraszam, halo, drodzy państwo, trzeba dopłacić.
Zobacz. Może zostajemy na noc.
Στην άδεια μου καρδιά. Πού είναι τα χρόνια, ωραία χρόνια που έχεις λουλούδια μες στην καρδιά, που είναι η αγάπη, γλυκιά μου αγάπη.
Ale, ale państwo się bardzo fajnie zachowali.
O tak.
Mieliśmy dwie minuty do zamknięcia kuchni, przyjęli nas.
I bardzo dobrze. Następnie, jak tatuś uczył, rozcinamy po kręgosłupie i ściągamy pyszne mięsko bez ości.
Ja się z tobą nie kładę do łóżka, jeżeli będziesz miała w ręku coś ostrego. Za dobrze ci idzie.
To jest delikatne. Spokojnie. Werdykt?
Miękkie i dobrze zrobione. Wygląda na to, że w Sarti jest tylko jedna restauracja, która nie wie, jak się obchodzić z owocami morza. Zaraz sprawdzimy, Oli, co się tam zamówiła.
Pieczoną cukinię podawaną z sosem tzatziki. Jest to pyszne połączenie.
Co niebo w gębie?
Delikatnie przysmażona, chrupiąca. Pychotka.
Mamy kolejną restaurację do polecenia.
Powiedz.
Jesteśmy po wspaniałej kolacji, bardzo restauracji, która serwuje przepyszne jedzenie.
Domowa bardzo, miła obsługa.
Poziom zarządzania dziesięć na dziesięć, jedzenie dziesięć na dziesięć.
Tak. Nawet y, właściciel z małym synkiem na rączkach przyszedł nam przynieść rachunek, podziękować sam osobiście. E, chociaż zamykali kuchnię, to i tak powiedział, że nas posadzi i przygotują nam posiłek na za chwilę, więc bardzo zadowoleni.
Także już przez chwilę wątpiłem w restaurację na Sithonii, ale okazało się, że to tylko pierwsza zrobiła takie negatywne wrażenie.
Tak, struła nas lekko.
Dwa dni czuliśmy to, co zjedliśmy.
Trzeba będzie teraz zostawić opis, który i nie jeść.
Tak, tego, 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 tego też się dowiecie. Ale ta przy plaży, przy tych kamieniach,
Tak? Przepyszna.
którą link macie tu.
Nie wejść auto. E, tak, to tam była najlepsza, byliśmy tam dwa razy, więc to o czymś świadczy.
Tak. I ta, z której przed chwilą wyszliśmy, i link też macie tu.
Tak, jeszcze jutro z tych e, odkryć kulinarnych, to myślę, że trzeba zahaczyć o gyrosa będąc w Grecji. Więc możliwe, że pójdziemy na street food i zjemy jakiegoś gyrosika. A teraz idziemy na drineczkę.
Dla, tak, dla mnie, będąc w Grecji, dla mnie nie istnieje nic innego jak seafood.
No niby tak, ale gyros.
Więc nie wiem, jak ty chcesz mnie namówić, nie, sobie, nie wiem, jak ty chcesz mnie namówić na tego gyrosa.
No dobra, to y, ja zjem gyrosa, a ty pójdziesz sobie na y, kala, kałamary, y, kałamarnicę lub na ośmiornicę. Ja dzisiaj jadam rybkę dla odmiany. O, idziemy do Casablanki.
Wczoraj ugościli nas wspaniale. Cuda, cuda, cuda.
Jest za mnie.
Zdrówko. Za wspaniały, udany wypad, za plak, za wszystko.